Obóz Wielkiej Polski, ale wcześniej było Związek Ludowo-Narodowy.
No.
I on tutaj.
Historia, jak to się mówi.
Tak, tak. I on był drużynowy Straży Narodowej.
No to co jeszcze to potrzebujecie?
Nie, już dziękujemy, dziękujemy.
O, dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
A tam to już ludzie będą mieli tam zapałki.
Ja się zastanawiam, dlaczego mi to nie chce.
Pan, ja to
Co?
Nie chce mi na czerwono, nie chce mi się zrobić.
No dziękuję.
Nie wiem, które na czerwono?
No to kółeczko.
Dobra, bo tam, tak, dwa naraz wezmę. No dziękuję.
To nie wiem, muszę, bo ja nagrywam to.
A, zdjęć.
Dziękuję.
Nie wiem teraz.
Do zobaczenia, przyjemnego dnia.
Będziemy wiedziały tutaj historia, wnuki przyprowadziły.
O, to najważniejsze.
O,
Dziękujemy.
Dziękujemy.
dziękujemy paniom.
Dziękujemy. Dobra, no to już się mamy.
Mamy
Czołem Wielkiej Polski.
Ogień.
2 styczeń.
Ogień się pali, już mamy, dobrze.
Dotarliśmy do grobu Michała
Jak on się nazywa ten student?
Kozłowski.
Kozłowskiego,
Michał Kozłowski jest
Członek Zarządu Ludowo-Narodowego.
członka Zarządu Ludowo-Narodowego.
Tak.
Bardziej
Drużynowy
drużynowy Straży,
Straży Narodowej.
tak, Straży Narodowej, sekretarz
Sekretarz tu jeszcze. Chwileczkę.
Grochowskiego oddziału chyba, tak?
Zaraz, zaraz, zaraz powiem. Zaraz powiem.
Młodzieży Wszechpolskiej, sekretarz, już dalej poszło,
Zaraz, zaraz. To jest tak. Sekretarz Grochowskiego
Zjednoczona
Zjednoczonego Młodzieży Wszechpolskiej.
Wszechpolskiej, sekretarz
Sekretarz pracy
napis zamazany, nie bardzo widać.
Polonijnej chyba, wiesz?
Polonijny.
Pracy Polonijnej.
Ten krótki film to jest jedna ofiara
Sekcji chyba tu jest może. Sekcji chyba.
wydarzeń związanych z Niewiadomskim.
O, bo ci się powiększyło to?
Co? Nie.
BZ. Jeszcze jakaś organizacja. BZ.
Mhm.
BZ. Członek Polskiej
Członek Polskiej
chyba Młodzieży.
Młodzieży.